Bardzo się cieszę z tego, że przed chwilą mogłem poświęcić siedzibę Instytutu Wspierania Rozwoju w Krakowie na terenie naszej parafii Wieczysta. Instytut powstaje jako zespół wspaniałych profesjonalistów, terapeutów, coachów, psychologów, którzy będą pracować z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi i będą też wspierać charyzmat pijarski, pomagając pedagogom, nauczycielom, wychowawcom, rodzicom, młodym ludziom w ich trudnościach, ale także w osobistym rozwoju.
Instytut Wspierania Rozwoju powstał, aby wspierać ludzi w ich rozwoju, w tym, aby mogli wykorzystywać swoje talenty, aby mogli wykorzystywać to, co Bóg w nich złożył. I chcielibyśmy pomagać im przezwyciężać przeszkody, które stoją na drodze tego rozwoju, stoją na drodze tego, żeby wykorzystywali w pełni swój potencjał. Jest to misja, która łączy się z misją naszego wydawnictwa, wydawnictwa S P, pijarskiego wydawnictwa S P, które wśród tych wartości, które są dla nas ważne, ma właśnie także wspieranie w rozwoju, szczególnie ludzi młodych, szczególnie osób, które zajmują się formowaniem ludzi młodych, ale nie tylko. Jest to nasza oferta jako wydawnictwa, ale też jako instytutu skierowana jest do wszystkich tych, którzy chcą rzeczywiście się rozwijać, chcą w pełni ten swój potencjał wykorzystywać.